Samorządowy Dzień Sołtysa na Warmii i Mazurach.
Sołtysi są liderami lokalnego społeczeństwa. To Państwo wiecie, co jest najważniejsze i co jest realne do wykonania w swoich miejscowościach, w swoich sołectwach. Państwo poprzez swoją codzienną pracę powodujecie rozwój nie tylko sołectw i swoich miejscowości, ale również samorządów gminnych i całego regionu Warmii i Mazur. Serdecznie dziękuję.
Przemysław Piech, sołtys wsi Bartążek w gminie Stawiguda.
Na pewno gdzieś samorząd zaszczepiła moja babcia, ponieważ była radnym właśnie w gminie Stawiguda. To może gdzieś to w krwi jest. Moja przygoda z sołtysowaniem tak naprawdę zaczęła się od bycia w Radzie Sołeckiej u poprzedniej pani sołtys. No i tak wyszło, że w dniu wyborów nowego sołtysa, no jakby ja zostałem tym sołtysem przez mieszkańców wybrany. Najważniejszą rzeczą to jest ta pomoc. Myślę, że jeżeli jestem w stanie rozwiązać dany problem, który jest jakby ważny dla danego człowieka i go rozwiążę, to to jest ta największa satysfakcja z tego bycia sołtysem. Wiadomo, że każdy z nas chciałby jak najlepiej dla siebie. Stały rozwój jakby naszego sołectwa jest naprawdę bardzo ważnym czynnikiem. Potrzebą była budowa pomostu. 3 lata temu został on zrealizowany. Powstało piękne molo, które jest nad jeziorem Bartążek. Myślę, że każdy, kto odwiedził Bartążek, jest z tego pomostu zadowolony. Odpowiedzialność za dane środowisko, myślę, że to jest ta największa chęć we mnie, tak? Czyli jeżeli ja jestem w stanie zrealizować dany projekt, jakby, który będzie służył nie tylko mieszkańcom, ale też mnie samemu, tak? Myślę, że to jest największa właśnie satysfakcja z tego wszystkiego. Ta współpraca też jest bardzo istotna, jeżeli chodzi o jakby wyższe szczeble samorządu, tak? Czy to na przykład starostwo powiatowe, czy też Urząd Marszałkowski, czy Urząd Wojewódzki. Jeżeli my wszyscy będziemy współpracować pięknie na rozwój tych obszarów wiejskich przede wszystkim, myślę, że wspaniałą wizytówką dla całej Polski będą właśnie nasze polskie wsie.
Karol Jóźwiak, sołtys wsi Sąpy w gminie Młynary.
Z zawodu i na co dzień jestem rolnikiem. Skończyłem technikę rolniczą i leśną na Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim oraz administrację. Można powiedzieć, że z zamiłowania jestem radnym, przewodniczącym Rady Miejskiej w Młynarach. Dodatkowo także działam w naszym stowarzyszeniu, jestem prezesem Stowarzyszenia Mieszkańców Wsi Sąpy. I ogólnie można powiedzieć troszkę społecznikiem, troszkę rolnikiem. Każdy, kto jest sołtysem, wie, że tyle sołtys może, co mu wioska pomoże, a dokładnie jej mieszkańcy. Stworzyliśmy tak zwane miejsce postojowe dla rowerzystów. Jest to miejsce z wiatką, z dużą ławką, ze stojakiem na rowery ogrodzone, bezpieczne przy drodze wojewódzkiej, ogólnodostępne. Jak w każdej miejscowości są konflikty, ale tutaj jest szybka rozmowa, mediacja i uważam, że nawet z konfliktu należy wyciągać pozytywne wnioski, bo mamy 130 mieszkańców. Jeżeli ktoś by się z kimś kłócił, no to za mało nas jest, żeby coś działać. Wolimy iść do przodu, realizować kolejne pomysły, stukać w kolejne drzwi, pukać. Jak wyrzucą nas drzwiami, wchodzimy oknem, realizujemy.
Kinga Romanowska, sołtyska wsi Łęgno w gminie Dobre Miasto.
Tu się urodziłam, wychowałam. Tutaj mieszka moja najbliższa rodzina, moja mama, moja siostra, druga siostra, mieszkają moi teście, także wieś rodzinna. W tamtym roku napisaliśmy plan odnowy miejscowości, co w tej miejscowości chcemy zmienić. Wspólnie z mieszkańcami siedzieliśmy, spotykaliśmy się, robiliśmy plany, pisaliśmy na kartkach. No i takim naszym wspólnym celem było tak naprawdę stworzenie miejsca integracji. Powstała w ten sposób altana. Powstało też piękne Miejsce wokół ogniska, które własnymi rękami chłopaki tam wykładali kamieniami i stworzyliśmy również taki ogródek i zielarski. Powstały dwa hotele dla owadów, które zbudował własnymi rękami u nas z Łęgna stolarz. Te pomysły tworzą się dzięki ludziom. To sołtys sam nic nie zdziała, nic nie zrobi. Mieszkańcy tak naprawdę inicjują te pomysły. Dzisiaj chciałabym też przedstawić swoją pasję tak naprawdę. Najlepszymi momentami to chyba jest dekorowanie tak naprawdę tych tortów, bo można dużo miłości, serca włożyć, a jeżeli to są jeszcze owoce takie, kurcze, które możemy samymi własnymi rękami zebrać, no to naprawdę wychodzi piękna praca.
Marek Szostek, sołtys wsi Szyldak w gminie Ostróda.
Pozyskaliśmy ten teren rekreacyjny i uczestniczyliśmy w konkursie Estetyczna Wieś. Zajęliśmy drugie miejsce. Za uzyskane pieniądze postanowiliśmy pogłębić staw. Zaczęliśmy od tego. Ze środków zebranych od mieszkańców zakupiłem materiał i z tego materiału wspólnie z synami tutaj u siebie w garażu porobiłem ławki i elementy do pomostu. Pan marszałek już jako wójt po prostu znał problemy naszych mieszkańców, przebywał z nimi. Problemem największym naszej wsi jest brak świetlicy wiejskiej. Nasza miejscowość jest jedną z większych miejscowości w gminie Ostróda. Liczy 769 mieszkańców. No i nie mamy tej świetlicy. I tutaj ciężko jest się integrować.
Największą pasją jest łowiectwo. Jestem od 33 lat myśliwym. Największe trofeum to jest pozyskanie byka. Byłem zawsze blisko lasu, dlatego też nie widziałbym siebie jako mieszkańca miasta. Chciałbym po prostu doprowadzić do tego, że ta wieś będzie bardzo piękna, żebym kiedyś mógł spokojnie i z zadowoleniem spojrzeć ludziom w oczy, że udało się coś zrobić.
Edyta Kopeć, sołtyska Świętajna w gminie Świętajno.
Sołtysem jestem od niespełna 2 lat i moje osiągnięcia może nie są zbyt wielkie, bo ogrodzenie parku, w którym znajduje się bardzo piękny plac zabaw dla dzieci. Wyremontowaliśmy naszą świetlicę sołecką do końca, stworzyliśmy tam kuchnię, mamy teraz odpowiednie warunki, żeby się tam spotkać, zorganizować każde spotkanie. W może niedużym gronie, bo świetlica jest nieduża, ale myślę, że taka do 30 osób wszystkie te spotkania mogą się tam swobodnie odbywać. Chcemy wspólnie z gminą Świętajną wybudować w naszej wsi skatepark. Jest to świetna sprawa dla dzieci, które teraz jeżdżą na hulajnogach, na rowerach. W Nadleśnictwie Spychowo zajmuję się sprzedażą drewna. Pomimo że sprzedaż drewna jest taką bardzo przyziemną sprawą, ale proszę zauważyć, że pracujemy w pięknych okolicznościach przyrody. Mamy blisko las, mamy park, mamy jezioro, mamy amfiteatr. Miejsce jest bajeczne, jeśli chodzi o pracę, choć praca jest bardzo przyziemna. Jest to taka demokracja u podstaw, tu i teraz w naszym lokalnym środowisku. Nie ma ogromnych liczb głosów, kandydatów, projektów. Skupiamy się na tych najmniejszych sprawach i myślę, że decydujemy wspólnie. Przede wszystkim trzeba lubić ludzi, bo gdybym ich nie lubiła, no to by mnie tu dzisiaj nie było.
Za współpracę, wysiłek i konsekwencje w działaniach na rzecz lokalnej społeczności wyróżniono następujących sołtysów z województwa warmińsko-mazurskiego.
Życzę Państwu dużo zdrowia, życzę wytrwałości, życzę zaangażowania i ciągłej aktywności. Niech Państwo na co dzień mają uznanie wśród swoich mieszkańców, niech Państwo mają jak najlepszą korelację z wójtami, burmistrzami, starostami naszych samorządów, a marszałek województwa i samorząd województwa Warmii i Mazur niech będzie dla Państwa stałym partnerem.
Film powstał na zlecenie i ze środków samorządu województwa warmińsko-mazurskiego.